Raport z oblężonego świata. 5 maja 2021 roku, środa. Dzisiaj będzie troszkę o szkole. Jak pamiętacie, wirus gromadnie nawiedził w święta kościoły, wygenerował trzecią falę, a przy okazji niespodziewanie się nawrócił i teraz już odpuszcza. O czym opowiemy w jednym z kolejnych odcinków. Jak trafnie prorokowaliśmy miesiąc temu, po wielkanocnej konwersji wirusa władza wspaniałomyślnie otworzy dzieciom szkoły, by mogła mieć miejsce kolejna pozoracja wyższego rzędu. Po tak zwanej nauce zdalnej, której efekty u jednych wywołują śmiech na sali, u innych zaś przerażenie, dzieci wracają do klas hybrydowo, czyli na przykład 2 dni w szkole, 3 dni w domu. Zajrzyjmy zatem do internetów. Oto portal tvn24.pl, bardzo zatroskany o dobro uczniów w PLN. Cytuję. Protest uczniowski w tydzień pod internetową petycją, by nie wracać już przed wakacjami na normalne lekcje, zebrał ponad 400 tysięcy podpisów. Koniec cytatu. To musiało ładnie wyglądać, jak protest zbierał podpisy. Szkoda, że tego nie widziałem. Słusznie. Niech wrócą dzieci po wakacjach na miesiąc, dwa, tak by zdążyć przed kolejną falą lub pandemią przybić piątkę kolegom i koleżankom, a potem szybciutko z powrotem na zdalne nauczanie. Słuchajmy dalej. Protest uczniowski to grupa młodzieży, powtórzmy, choć brzmi to dziwnie, protest to grupa młodzieży, która skrzyknęła się za pośrednictwem mediów społecznościowych. Najpierw zbierała podpisy m.in. w sprawie zmian na egzaminach ósmoklasisty, a gdy ich postulaty zostały zrealizowane, w zeszłym tygodniu minister Czarnek poinformował m.in., że w 2022 roku nie będzie czwartej części egzaminu, zajęli się kwestią powrotu do szkół. Koniec cytatu. Czy wy słyszycie to, co ja? Nie mogę się nadziwić. Oto grupa młodzieży na podstawie skrzyknięcia się za pomocą mediów, uwaga, uwaga, wpłynęła na zmianę egzaminu ośmioklasisty. Dokładnie tak. Ale to nie wszystko. Są jeszcze większe dziwy. Cytuję. Pod tym apelem w czwartek rano podpisanych było już ponad 400 tysięcy osób. Ile z nich to rzeczywiście uczniowie? Nie wiadomo, bo portal do zbierania podpisów tego nie weryfikuje. Koniec cytatu. Genialne, po prostu genialne. Nikt nie wie, kto się podpisał pod apelem, ale na jego podstawie pan Czarnek zapowiedział rezygnację z czwartej części egzaminu. Fantastycznie.
Czyli w Polsce można wszystko wywrócić do góry nogami. Wystarczy założyć tak zwany portal do zbierania, nastukać 500 tysięcy podpisów, których nikt nie weryfikuje i voilà! Jedziemy! Nie podoba się nam prawo spadkowe? Chcemy eutanazji, zmiany sposobu leczenia chorych na raka, złagodzenia prawa karnego itd. Zmieniamy wszystko, co chcemy. Wystarczy komputer, portal i klikamy, klikamy, klikamy. Pięknie. Oto ideał. Oto prawdziwa władza ludu. Czego obawiają się sygnatariusze apelu? Cytuję. Uczniowie są zestresowani sprawdzaniem zeszytów, notatek lub że po powrocie będą musieli od nowa pisać sprawdziany w niepokoju i stresie. Faktycznie, jest się czego bać. Granie całymi dniami na komputerze nie jest tak nerwicogenne. Słuchajmy dalej. Nie mamy czasu, by znowu wrócić do nauki stacjonarnej, ponieważ uczniowie chcą się skupić na nauce do egzaminu ósmoklasisty, a nie przejmowaniem się liczbą zgonów i zachorowań w danym dniu. Koniec cytatu. W danym dniu danego człowieka, danej pandemii oczywiście. Nie mają czasu na naukę stacjonarną, ponieważ chcą się skupić na nauce do egzaminu. Logiczne, nieprawdaż? I jeszcze jedna uwaga. Czy gdyby faktycznie apel pisali uczniowie, to czy nie bardziej autentycznie brzmiałoby zdanie nie mamy czasu, by znów wrócić do nauki stacjonarnej, ponieważ chcemy się skupić? Zamiast użytego zdania nie mamy czasu, by znów wrócić do nauki stacjonarnej, ponieważ uczniowie chcą się skupić. Słuchajmy dalej. Anonimowi autorzy w sieci opublikowali petycję pod hasłem Chcemy powrotu do szkół od następnego roku szkolnego. Piszą w niej, że powrót na tak krótki czas jest niepotrzebny. Sprzeciwiamy się powrotowi w tym roku szkolnym do nauki stacjonarnej i chcielibyśmy, by nasz głos, głos wszystkich uczniów został i tym razem usłyszany. Koniec cytatu. Powtórzmy. Jest to głos wszystkich uczniów. Dobre. Ale to już było. PZPR głosem narodu. Słuchajmy dalej. Petycja powstała tydzień temu, jeszcze przed zapowiedziami premiera Mateusza Morawieckiego dotyczącymi rozmrażania edukacji. A ten ogłosił, że od 15 maja, a praktycznie 17 maja, bo 15 to sobota, w szkołach rozpocznie się nauka hybrydowa, a od 29 maja, w praktyce 31 maja, wszyscy wrócą na stacjonarne lekcje. Koniec cytatu.
Chyba jednak nie przyzwyczaję się nigdy do tej covidowej nowomowy. Do tej pory rozmrażanie kojarzyło mi się na przykład z wyjętym z lodówki mięsem na zupę, a teraz rozmraża się dosłownie wszystko. Edukację, służbę zdrowia, kina, restauracje, ogródki działkowe i tak dalej. A propos 15 maja. Też mnie trochę dziwi ta sobota. Toż to szabat. Wolne być powinno. Kto jak kto, ale w rządzie powinni o tym dobrze wiedzieć. Powyższe, oczywiście oddolne i spontaniczne działania, nazwijmy je antypowrotowe, są nagłaśniane i propagowane głównie przez agitatorów skupionych przede wszystkim wokół wydawnictw i portali należących do Agory oraz TVN-u. Na koniec ciekawostka. Jak donoszą jaskółeczki, warszawski zespół szkół imienia Laudera działał bez większych problemów w czasie obowiązywania wszystkich lockdownów. Słusznie, ktoś musi w przyszłości tym krajem zarządzać, prawda? Szanowni Państwo, mając na uwadze poziom i efekty nauczania zdalnego, a także petycje i apele, które będą pojawiały się coraz częściej o niemęczenie uczniów nauką, o niestresowanie ich klasówkami, sprawdzaniem zeszytów itd., coraz bliżej nas jest perspektywa matury, na której głównym, a może jedynym zadaniem będzie wskaż na karcie drzewko i pokoloruj na tęczowo. Ale o to właśnie między innymi chodzi. To jeden z głównych celów pandemonii – rozbijać i niszczyć relacje między ludźmi, uzależniać dzieci od elektronicznych zniewalaczy oraz systematycznie i konsekwentnie ogłupiać. Idziemy w słusznym kierunku. A co nas czeka po wakacjach oraz w ich trakcie? O tym też, jak dożyjemy, postaramy się opowiedzieć.